Witajcie kochani. Dzisiaj przychodzę do Was z haulem zakupowym. Właśnie niedawno wróciłam z zakupów. Są to produkty, które zakupiłam dzisiaj, ale oczywiście także takie, które kupiłam na przykład miesiąc temu, ponieważ no niestety nie zawsze mam czas chodzić na zakupy, także parę rzeczy mi się zebrało, które chciałabym Wam pokazać. Przepraszam, jeżeli jest tutaj dosyć ciemno, ale próbuję złapać ostatnie światło, ponieważ no, już się robi ciemno bardzo wcześnie. A jak mówiłam, dopiero niedawno wróciłam, no i chciałam się przygotować do tego, żeby Wam pokazać, co kupiłam. To będą trochę kosmetyków, trochę ubrań, buty i takie w sumie tylko jedna rzecz taka do domu, można to powiedzieć. To może zacznę od tej mniejszej torby. Tutaj mam wszystko spakowane. To jest zakupione w sklepie Kruidvat. To jest taki sam jak polski Rossmann. To jest identyczny sklep. Tak wygląda logo. I co ja tutaj mam? Pierwsze może zacznę od tej rzeczy, którą kupiłam do domu. Nie jest nic takiego nadzwyczajnego. To jest po prostu to jest taki odświeżacz powietrza z takim płynem w środku. To jest akurat zapach wanila karmel. Wkłada się do środka patyczki i ten zapach się tam ulatnia przez to. Niestety nie było możliwości tego powąchania, nie wiem jak to pachnie. No, wydaje mi się wanilia karmel, podejrzewam, że to będzie coś słodkiego. Było jeszcze jeden do wyboru, ale też nie wiedziałam, co to za zapach, nie było żadnej nazwy. Było tylko Midnight. Nie mam pojęcia, co to jest, także zdecydowałam się na tą wanilię. Tutaj jest oczywiście przecena. Kosztowało 4,99 i przecena była na 2,99. Wydaje mi się, że to nie jest aż takie drogie, a chciałam mieć taki zapach. Miałam dużo tych elektronicznych Ambipur, ale nie wiem czemu na jeden jestem uczulona, także nie mogę w ogóle go zdzierżyć. Nawet jeśli <laughs> u kogoś w domu jest, moja koleżanka bardzo często go używa i zawsze do niej idę, to mówię, pamiętaj, wyłączaj od razu ten zapach, bo ja naprawdę nie mogę przy nim siedzieć, nie wiem czemu. Od razu się duszę, nie mogę oddychać, także nie wiem dlaczego, ale bardzo ładny zapach, bardzo mi się podobał w sklepie, ale ja go powiesiłam w domu i on zaczął tam działać. Jak wróciłam zawsze z zakupów albo z pracy wracałam i gdzieś tam on jeszcze był, to bardzo czułam, od razu okno otwierałam, no nie wiem dlaczego. Szkoda. Dalej to już są takie kosmetyki. A może nie. Tu kupiłam też akurat mini wersję lakieru do włosów z L'Oreal. Tu jest jeszcze New Glass Brilliance Diamond, czyli powinien po spryskowaniu na włosy powinien sprawiać, że one będą się trochę błyszczeć. W sumie szukałam czegoś takiego. Kupiłam mini wersję, ponieważ ja osobiście nie używam bardzo dużo lakieru do paznokci. To jest do paznokci, do włosów.
To jest rzeczywiście od czasu do czasu, jak naprawdę coś tam robię z włosami, nie wiem, kręcę albo zawijam na lokówkę, albo prostuję. To naprawdę bardzo rzadko się zdarza, ponieważ jak idę do pracy, to zawsze związuję w kitkę, czy robię warkocza, także jeśli jest to jakieś naprawdę duże wyjście, wtedy używam lakieru do włosów, a nie jest to zbyt często. Także zawsze to jest już moje drugie opakowanie. Pierwsze było też mini wersja, ale to był inny. One tutaj chyba mają różne kolory, tutaj tych, ten jest akurat czarny, jest jeszcze chyba fioletowy, różowy, niebieski. Ja miałam chyba złoty, nie pamiętam. W każdym bądź razie też była mini wersja. Byłam z niego zadowolona, ale nie wiem czemu, strasznie mnie drażni jego zapach. Jak sobie włosy spryskałam nim, później gdzieś wyszłam, ciągle mi się za mną mi się ściągnął ten zapach. Nie wiem dlaczego. Dużo, dużo słyszałam, dużo recenzji na jego temat i bardzo dużo ludzi właśnie wypowiadało się pozytywnie właśnie ze względu na jego zapach. Ale no niestety mi ten zapach nie odpowiada. Nie wiem jak ten pachnie akurat. Może spróbujemy. Pewnie mi się uda go odpalić. O. Niestety zapach jest ten sam. No nie wiem, mam nadzieję, że uda mi się jakoś to przeżyć, ale no naprawdę niestety ten zapach mi nie odpowiada. Nie wiem dlaczego. <clears throat> Może nie jako sam zapach, ale po prostu wiem, że bardzo długo go czuję później na włosach i to mi się nie podoba. Ale mam nadzieję, że efekt będzie taki, jak tutaj producent nam zapewnia. To będzie to. Dalej. Była bardzo duża promocja, albo tudzież wyprzedaż sztucznych rzęs. I tutaj sobie zakupiłam parę sztuków, że się tak wyrażę, ponieważ cena była naprawdę atrakcyjna. Była wyprzedaż, ponieważ oni już nie będą sprzedawać tej firmy, będą sprzedawać jakąś inną firmę, ona jest droższa, chyba nawet od tej, która była oryginalna w cenie. Kupiłam sobie 3 sztuki w wyprzedaży i jedną sztukę trochę w innym sklepie, w oryginalnej cenie, która była bodajże 3 euro. Teraz tak, to są Eylure, chyba to się czyta, rzęsy. Teraz nie wiem, czy coś będzie widać. Czekajcie. No. To jest akurat Natural, Super Full. One oryginalnie kosztowały 10, prawie 11 euro. Ja za nie zapłaciłam 4. Tutaj jest, nie będzie widać, ale to nic, to nic, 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 nic. Trudno. W każdym bądź razie 11 euro była oryginalna cena, ja zapłaciłam 4 i wszystkie były mniej więcej w tej samej cenie. Drugą parę kupiłam taką samą, bo ja też sztuczne rzęsy też używam raczej od czasu do czasu, od święta. Także kupiłam sobie dwie pary, może już mi się więcej nie trafi, a oryginalna ich cena jest dosyć wysoka, także czemu nie? I jeszcze jedną parę kupiłam, to jest też Eylure, ale to jest tak w takiej edycji limitowanej. To jest akurat Cheryl Cole Girl Loud. <clears throat> To jest też, te mi najbardziej odpowiadały, bardzo zbliżone są dotyk, czyli do takich naturalnych rzęs. To wygląda tak, wygląda opakowanie. To jest oczywiście Cheryl Cole. I ich cena to było 3,50, a oryginalna też 11 euro. Także bardzo fajna wyprzedaż. Na pewno mi się przydadzą kiedyś. Teraz idzie Sylwester, nie wiadomo, można też sobie ją założyć. I jedne kupiłam z Ardell. One kosztowały bodajże 3,50, o ile się nie mylę. Też natural. Także zobaczymy. Jedną parę już kiedyś miałam. Byłam zadowolona, zresztą dużo słyszałam na ich temat opinii na YouTubie. Także udało mi się ich znaleźć, ponieważ nie wiem, czemu bardzo ciężko jest je znaleźć. To był jakiś sklep taki typowo osiedlowy. O, tu jest nawet cena. 3,50. Tutaj. Także 3,50 za nie dałam. Także też nie jest źle. Co tu jeszcze? Aha, krem do rąk. Ja jestem maniaczką kremów do rąk. Mam chyba tam 4 czy 3. Ale niestety nie jestem z nich zadowolona. Jeden krem kupiłam z Vaseline. Vaseline? Nie wiem. Jest okropny. Znaczy się tak. Ładny ma zapach, jest wszystko fajnie. Pisze, że niby jest nawilżający i to dosyć mocno, bo ja lubię, jak są kremy bardzo, bardzo tłuste. Swojego czasu zaczęłam stosować Nivea, po prostu zwykły krem Nivea, nie Nivea Soft, tylko ten taki w tym metalowym pakowaniu i po prostu jego sobie smaruję na ręce i wcale mi to nie przeszkadza, że on jest tłusty. Ja po prostu idę tak spać, ale wstaję rano i jeszcze czuję taką troszkę taki, no tak, taki jakby film, troszkę ręce są takie właśnie nawilżone. No w sumie na tym mi zależy. <clears throat> Także byłam, no fajny jest, ale po prostu szukałam rzeczywiście typowego kremu do rąk i paznokci przede wszystkim. <clears throat> No i nie wiedziałam, na co się zdecydować. Wybrałam sobie taki krem z firmy Palmers. To jest masło kakaowe. Formuła masła kakaowego. Tu jest z witamina E. Zapach jest taki przyjemny. On ma kolor taki żółtawy. Bardzo ładny. Nie wiem, czy widać, o, taki pomarańczowy, bardzo jasny pomarańcz. Także mam nadzieję, że fajny jest, szybko się wchłania, pachnie ładnie. No i zobaczymy. Mam nadzieję, że się sprawdzi. I jeszcze tak, to jest chyba nic specjalnego. Temperówkę na duże i małe kredki, bo widzę, że te moje tam już ledwo co. Powiem szczerze, że cena była taka dosyć zaskakująca. Nie wiem, czy duża, nie wiem, czy mała, to jest NYS. NYC chyba. New York Color. Euro 99.
Nie wiem. Dla mnie wydawało się, że to jest dużo, ale może się nie znam. Także nie wiem. Dobra, jestem z powrotem. No niestety musiałam odpalić lampkę, bo już mi słońce zniknęło i się robiło bardzo ciemno, także nie wydaje mi się, że moglibyście coś zobaczyć. Także tak, zakończyliśmy na temperówce, która szałowe euro 99 kosztowała. Trudno. Dalej. Ostatnie w sumie trzy rzeczy tutaj zakupione w tym Krajlajcie. To była też przecena. To są tak, dwa pigmenty z Catrice. To jest z tej wersji Twilight, Breaking Down i jeden z Gosha. Cena oczywiście też była bardzo atrakcyjna, całe szałowe 1 euro. Którego nie zobaczycie, bo moja kamera jest super. W każdym bądź razie tak, jeden, niestety nie było tutaj możliwości za bardzo dostania się do niego, bo tak był obklejony taśmą, że nie można było go otworzyć, a przez to pudełko średnio coś widać. Później dopiero jak się dostałam do niego do domu, to się okazało, że tak, jeden jest czarny, jeden jest czarny z, nie wiem, czy to będzie akurat ten, zaraz zobaczymy. Jeden jest czarny i on jest z bardzo dużą ilością brokatu, tylko to jest taki brokat bardzo gruby. To jest gruby brokat, z czego akurat za bardzo zadowolona nie jestem, no ale jak mówię, nie, ten jest akurat czarny, z ten drobny, taki bardzo, bardzo drobniutki. Bardzo fajnie się świeci. A, czekajcie. Nie wiem, czy tu będzie coś widać. W każdym bądź razie o. No, taki drobny brokat, czarny cień z dobrym brokatem. Także ten w sumie jest fajny. Ten drugi jest też ciemny. Nie wiem, czy tu będzie w ogóle widać różnicę między nimi. Nie. Nie, nie będę Was tutaj gnębić, bo na pewno nic nie zobaczycie i tak. Bo jak mówiłam, musiałam odpalić lampkę, bo niestety już nic nie było widać. W takim razie ten to będzie właśnie ten. Taki, on wygląda taki trochę popielasty, taki no jak popiół, tylko że on jest bardzo grubym brokatem, co niestety mi się nie podoba. Zaraz, bo się nie mogę dostać. No czemu? O. Także no. Nie będę tutaj sypać, bo jak ostatnio próbowałam wysypać, to sobie obsypałam laptopa. Także o. To jest taki też ciemny kolor, tylko już jak mówię, bardzo gruby brokat, który średnio mi się podoba. Także nie wiem, czy ja znajdę dla niego zastosowanie. Może spróbuję go wymieszać z bezwodnym lakierem i położyć na paznokcie. Też tak można. I ostatni to jest Gosh. To jest już taki bardzo, bardzo, bardzo miałki cień w kolorze złotym. To jest typowo złoto, metaliczne takie. Fajny cień, ja lubię ogólnie złote, brązy i takie różne historie. Także bardzo mi on się podoba.
O, to jest taki złoty, taki metal. Bardzo fajny cień i też kosztował 1 euro. Gosh, nie wiem, jaka była jego oryginalna cena, bo tam rzadko podchodzę. Ale w sumie ten bardzo mi odpowiadał. Dobra, to z kosmetyków to by było na tyle. Chociaż nie, mam tu jeszcze taki zestaw. U nas jest bardzo, u nas to znaczy w Holandii, bo nie wiem, czy wszyscy wiemy, ja obecnie mieszkam w Holandii. Jest bardzo popularna firma, nazywa się Rituals. Ja osobiście nie słyszałam nigdy o niej, może wy coś o tym wiecie, także będzie to dla was znane. To jest, tak wygląda, o, tak wygląda logo, czyli Rituals. I tutaj oni mają takie serie kosmetyków, które są dostępne właśnie w takim oto eleganckim pudełku. Tu się tutaj otwiera i tutaj znajduje się tutaj akurat, nie wiem, czy w każdym pudełku znajduje się to samo. Wydaje mi się, że tak, ale ręki sobie uciąć nie dam. Akurat w moim znajduje się pod prysznic, to jest tak, tu jest napisane, że to jest jakaś pasta pod prysznic. Podejrzewam, że to jest na zasadzie żelu, ale akurat jest w takiej tubie. Tutaj też jest shower gel, ale w takim ala sprayu. I tutaj jeszcze jest na końcu, to jest bardzo malutkie opakowanie tutaj było. Akurat, no, kurczę, wyjęłam, widzicie. Nie mogę go znaleźć teraz. W każdym razie tutaj był krem do ciała, ale to było takie naprawdę bardzo mini opakowanie. Ja miałam na początku, tam są chyba trzy rodzaje. Jest właśnie różowy, jest zielony i jest chyba niebieski. Ja miałam oryginalnie, znaczy oryginalnie. Ja miałam z tego jeszcze właśnie tą zieloną wersję, ale niestety mi się nie spodobała. Zapach bardzo mi nie odpowiadał. Tutaj to się nazywało Hammam Rituals? Coś takiego. Jakieś takie niby arabskie takie klimaty, ale no bardzo mi nie odpowiadało. Ale to bardzo mi odpowiada. To sobie kupiłam no jakiś czas temu, ponieważ była też promocja na niego. Oryginalna cena jego takiego zestawu to jest 35 euro. A mi udało się go zdobyć za 15. Także w sumie szkoda właśnie, że tylko te dwa mi no, tylko ten jeden mi tu odpowiadał. Ale i tak jestem zadowolona. Jest bardzo fajny zapach. On jest taki troszkę słodkawy. Ja lubię takie rzeczy. Tamten mi nie odpowiadał. Także zakupiłam sobie taki. Już tylko się tutaj ogarnę.
Dobra. To z kosmetyków to by było na tyle. Teraz może szybko Wam pokażę ciuchy. Ciuchy z sklep, w którym tutaj często odwiedzam, to jest sklep C&A, który także znajduje się w Polsce. W Polsce też jest C&A, także ja bardzo często go odwiedzam, bo tutaj mają bardzo fajne promocje. Nie wiem, jak to jest w Polsce, bo w Polsce jestem rzadko, ale też tam czasami zachodzę. A tutaj promocje są naprawdę, naprawdę fajne. W sumie kupiłam trzy rzeczy i jedna w innym sklepie, to też Wam pokażę tak szybko. Pierwsze co, to kupiłam sobie chustkę. Taką szarfę, chustkę, nie wiem, jak tam chcecie nazwać. Oczywiście w bardzo modne czaszki. Ja powiem szczerze, nie byłam tak za bardzo za tymi czaszkami. Jakoś mi to tak nie odpowiadało. Ale tu teraz tak, bo one są bardzo popularne teraz, a w sumie tu mi się akurat strasznie podobała. Jest bardzo fajna. Także nawet można sobie ją tak jakoś fajnie skomponować z jakimś t-shirtem, czy to na wiosnę, czy na lato, czy teraz na zimę, do płaszcza, do wszystkiego będzie pasować. Taka w sumie trochę, no czaszki, bo czaszki, ale przeżyję. I teraz tak, ona oryginalnie kosztowała 9 euro całe. I tak cena oryginalna nie była aż taka straszna. A tutaj oto właśnie jest taka naklejka, takie fioletowe serduszko z takim procentem, co oznacza, że to jest przecena 40%. Czyli ona kosztowała 9, a ja za nią zapłaciłam bodajże 4 euro. Czekajcie, gdzieś tu mam paragon. To zaraz się ogarniemy, zobaczymy, co to ile kosztowało. Nie wiem, gdzie ja go wyrzuciłam. A, no trudno. To będę coś zgadniemy. Dobra. Druga rzecz to jest t-shirt. Taki zwykły t-shirt. Coś mi się tu skręciło. Dobra jest. T-shirt w kolorze pomarańczowym na lato, chociaż teraz pod sweter też może być. Taki zwykły t-shirt z takim o rysuneczkiem. I on też był oryginalnie kosztował 7 euro, później kosztował 5 euro, a teraz w końcu był przeceniony na 40%. Czyli w sumie ja za niego zapłaciłam 5 euro. 5 euro, nie, 3 euro. 3 euro za niego zapłaciłam. Mam jeszcze dwa, które kupiłam jeszcze wcześniej, także w sumie teraz kupiłam tylko jeden, taki fajny pomarańczyk. I ostatnią rzeczą, którą sobie kupiłam, jest bluza. Ja lubię chodzić w bluzach, lubię spać w bluzach. Czasami jak się wybieram gdzieś na zakupy jakieś szybkie takie, to po prostu zakładam bluzę, jakieś tam, mam takie kozaki, babcie i mogę iść, jestem gotowa. Bluza jest, tak oto wygląda.
Bardzo fajna bluza z kapturem, taka nawet gruba. Jej oryginalna cena też nie była wysoka, bo to było jedyne 19 euro, ale 40%, także zapłaciłam za nie 11 bodajże, albo 12 euro. Nie wiem, czy to zobaczycie, ale tutaj o 19 euro i tutaj jest naklejka 40% przeceny. Także to. Była jeszcze taka inna bluza, też mi się bardzo podobała, taka zielona z takim fajnym reniferem. Ale w sumie nie mogłam tamtego rozmiaru dobrać, jakoś tak mi, no nie wiem. Później mi się ta rzuciła w oczy, a będzie fajna. Teraz się trochę chłodniej robi, trzeba po domu pochodzić, bardzo mi się podoba. I ostatnie dwie rzeczy, o których chciałam Wam powiedzieć, to są buty. Buty udało mi się kupić, tak. Oczywiście też na przecenie. Ja jestem osobą, która bardzo lubi przeceny, wyprzedaże. Teraz bardzo tutaj się często można trafić i najczęściej właśnie chodzę i szukam w takich miejscach, bo po co mam przepłacać, skoro wiem, że ta rzecz będzie później na wyprzedaży. Także tak. Jedne to są takie o, ale trampki. Tutaj w środku ocieplane z takim ala kożuszkiem. To jest, nie wiem, czy to życie, firma. To jest Dolcis, jakoś tak. Ja nie wiem, w każdym razie może komuś jest znana. Zapłaciłam za nie 25 euro. Nie wiem, jaka była ich cena oryginalna. Były już na półce z ceną. Podejrzewam, że to było jakieś 50 euro, bo ten sklep się ceni, także zapłaciłam za nie 25 euro. Bardzo fajne, teraz na taką pogodę, do jakiejś kurtki takiej sportowej, czy coś, taki sportowy styl. No, bardzo fajne, mi się podobają. I ostatnie to są kozaki, takie w sumie półkozaki. Coś takiego. To są już to są skórzane buty, takie bardzo mi się podobają, bardzo chciałam mieć takie buty właśnie takie krótkie, gdzie można sobie w środek dżinsy wsadzić, albo nawet jakieś leginsy, jakiś długi sweter. Mam kurtkę skórzaną, brązową, dlatego wybrałam brązowe. Były jeszcze czarne, były jeszcze niebieskie i były czerwone. Takie niespotykane kolory, ale brązowy mi tak przypadł do gustu. W sumie większość rzeczy mam brązowych, także mi się przyda. Przecena oczywiście także była. To był sklep Tango. Nie wiem, może ktoś też o nim słyszał, także będzie wiedział, o czym mówię. Nie wiem, czy te buty są oryginalne z Tango, ale w sumie mnie to nie interesuje. Cena ich to było 80 euro, a ja za nie zapłaciłam 40, bo było 50% przeceny. Także fajne skórzane butki, takie na zimę, na jesień, i nawet na wiosnę, jak jest troszkę tak chłodniej, w taki fajny długi sweter, do tego jakoś właśnie mam kurtkę jeansową krótką, także na pewno będzie fajnie wyglądało. No i co? No i w sumie to tyle. Tyle, co chciałam Wam dzisiaj pokazać. Życzę Wam udanego weekendu, który się zbliża, i udanego wieczoru. I do zobaczenia w następnym filmiku. Pa!